Wszystko zaczęło się od marzenia o wolności i niezależności w podróży. Postanowiliśmy zbudować kampera, który połączy komfort domu z mobilnością samochodu osobowego. Proces budowy był intensywny i wymagał wielu przemyśleń. Od instalacji elektrycznej, wodnej, przez montaż ogrzewania, aż po zabudowę wnętrza dostosowanego do potrzeb osoby na wózku. Po miesiącach pracy w końcu nam się udało.
Na dwóch nogach i czterech kołach.
Robimy podróże.
Zawsze chcieliśmy mieć możliwość podróżowania bez ograniczeń, zatrzymywania się wszędzie tam, gdzie najdzie nas na to ochota, ale też cieszenia się komfortem. Niestety wynajęcie w Polsce dostosowanego kampera jest praktycznie niemożliwe. Dlatego postanowiliśmy pójść wa-bank i zbudować swój własny dom na kołach.
Budowa tego kampera była dla nas nie tylko wyzwaniem technicznym, ale także spełnieniem osobistych marzeń. Wszystko zostało tutaj przemyślane, nawet najdrobniejsze szczegóły. Jednym z najważniejszych elementów tego samochodu, tego projektu jest winda. Chcieliśmy, aby był on dostępny dla każdego i dlatego zdecydowaliśmy się na takie rozwiązanie. Energia to podstawa niezależności w podróży. Zainstalowane w tym kamperze panele fotowoltaiczne o mocy 400 W w połączeniu z nowoczesnymi akumulatorami LiFePO4 2 razy 100 Ah marki Greencell dają nam naprawdę niezależność odnośnie prądu. Akumulatory te są lżejsze od standardowych, można je rozładować do zera i dużo, dużo szybciej się ładują. Mamy także przetwornicę od Greencella z 12 na 230 V i dzięki tej przetwornicy mamy gniazdka takie same jak w domu. Dzięki takim rozwiązaniom nie musimy się martwić o prąd, nawet jak zatrzymamy się w najbardziej dzikim miejscu. A gdy zatrzymamy się na parkingu, to też mamy na to rozwiązanie, ponieważ możemy do kampera podłączyć specjalną wtyczkę i ładować te akumulatory ze źródła kampingowego.
Nie znoszę marznąć, dlatego w naszym kamperze zamontowaliśmy ogrzewanie postojowe.
Wybraliśmy Autoterm R2D o mocy 2 kW. Bardzo bezpieczny system, wyposażony w czytelny panel sterujący. Jest to elektroniczny panel sterujący, gdzie bardzo precyzyjnie możemy ustawić żądaną temperaturę. Równie ważne jak ciepło w zimne noce jest posiadanie ciepłej wody w kamperze. Dlatego zamontowaliśmy 6-litrowy bojler Pundman, który dostarcza nam ciepłą wodę zarówno do kranu w kuchennym zlewie, jak i do prysznica. Nasz kamper jest za mały, żeby powstała w nim regularna łazienka, ale posiadania toalety i prysznica nie mogliśmy sobie po prostu odmówić. Znaleźliśmy na to sposób. Gniazdo prysznica znajduje się tutaj. Mamy podłączenie do słuchawki prysznicowej oraz pokrętło, gdzie możemy regulować sobie temperaturę wody.
Dzięki ergonomicznie zaplanowanemu wnętrzu osoba na wózku ma pełen dostęp do wszystkich udogodnień. Wszystko tu zostało zaprojektowane tak, aby umożliwić jak najbardziej swobodne poruszanie się i korzystanie ze wszystkich urządzeń. Można się tutaj obrócić w miejscu, można podjechać do łóżka, do zlewu, można także przesiąść się na fotel, a także w tym kamperze został zamontowany system, który umożliwia podróżowanie bezpośrednio na wózku.
Teraz nie mogę się swobodnie wyprostować, dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby zamontować podnoszony dach. Mimo tego, że ja nie jestem jakąś strasznie silną osobą, bez problemu mogę ten dach podnieść. I tak oto otrzymujemy przestrzeń, w której swobodnie mogę stanąć, mogę się poruszać. Z tyłu jest około 1,70 m wysokości, a z przodu mamy ponad 2,5 metra. Do tego otwierane okna, przez które wpuścić możemy światło i powietrze. Kuchnia jest sercem każdego domu. Dlatego właśnie zaprojektowaliśmy tę przestrzeń tak, aby spełniała ona nasze codzienne wymagania. Chcąc wykorzystać całą dostępną przestrzeń, pomyśleliśmy o zaplanowaniu każdego centymetra. Mamy tutaj pojemną 50-litrową lodówkę z zamrażalnikiem, pojemne szafki, w których możemy schować wszystko, co jest nam potrzebne. Szuflady oraz cargo. Szafka na kosmetyki, pojemne półeczki, które mają zabezpieczenia przeciwko wypadaniu przedmiotów. Przemyśleliśmy także to, żeby pod łóżkiem zaplanować przestrzeń do przechowywania. No ale czymże byłaby kuchnia, gdyby nie miała zlewu? Dlatego pomyśleliśmy i o zlewie, który Jest przykrywany klapką, ma dostęp zarówno do ciepłej, jak i zimnej wody, a do tego ukrywa poręcznie dopasowaną deskę. Dodatkową przestrzeń blatową zapewnia nam taki oto stolik, dzięki któremu robi nam się zdecydowanie więcej miejsca na blacie. Kiedy nie jest wystarczająco ciepło, montujemy sobie dodatkowy blat, podpieramy go nogą i może on służyć zarówno jako miejsce do pracy albo do zjedzenia posiłku. No dobrze, ale przecież nie śpimy na tak wąskim łóżku. To łóżko rozkłada się na całą szerokość aż do szafy.
Robimy podróże.
Ten kamper to spełnienie naszych marzeń o nieskrępowanym podróżowaniu. To dom na kołach, który zabiera nas wszędzie tam, gdzie chcemy.
Nie powstał jednak za pstryknięciem palców. Kosztował nas mnóstwo pracy, wyrzeczeń, poświęceń. Ale jest dowodem na to, że marzenia stają się osiągalne.
Jeśli macie jakieś pytania odnośnie naszego kampera, to śmiało piszcie w komentarzach. Do zobaczenia na trasie.